Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią trenerką, behawiorystką oraz zawodniczką i instruktorką obedience, czyli sportowego posłuszeństwa. Na tym kanale poruszam kwestie, które mam nadzieję pomagają Wam w pracy z psami, pogłębianiu relacji, polepszaniu zabawy, pogłębianiu i polepszaniu posłuszeństwa psa na co dzień, a także takiej Waszej świadomości tego, jak z psem postępować, żeby zapobiegać różnym problemom, a jeśli się te problemy pojawią, to jak z nich łatwo wychodzić. Całą swoją wiedzę, może nie całą, ale część i sporą część doświadczenia zawarłam w książce pod tytułem Na psa urok. Proste rozwiązania trudnych problemów. Książka jest dość, jak widzicie, duża, ponad kilo wiedzy. I pomyślałam sobie, że stworzę 5 odcinków, dzisiaj jest ten pierwszy, traktujący o małym temacie z książki, a że mamy tutaj 4 działy, to z każdego działu wyjęłam jakby jakiś mały temacik, ale mamy tutaj też 4 dodatkowe takie szkoleniowe materiały. To jest o diecie, o starości psiej, o psiej komunikacji oraz o psich potrzebach. I z tego też będzie jeden poruszony tutaj na kanale temat. Na dzisiaj przewidziałam z działu trening na start. Tutaj macie. O odpoczywaniu dzisiaj będzie, o relaksie. Będzie później jeszcze omówiony pies w domu, pies na spacerze i pies w podróży, gdzie też są zawarte na przykład informacje, jak psa kąpać, czy jak przekonać go do tego, że lekarz weterynarii nie urwie mu głowy. Skupmy się na dzisiejszym temacie o odpoczywaniu, bo o takie rzeczy też pytaliście mnie w komentarzach, jak nauczyć psa odpoczywania, relaksu i powiem Wam, że to jest jedno z najważniejszych narzędzi. Wiele osób wie o tym, że fajnie jest psa aktywizować, budować, motywować. Natomiast mało się jeszcze mówi o tym, że fajnie by było też uczyć go odpoczywania i relaksu. I jak mamy takiego szczeniaka w domu, który jest bardzo aktywny, a jeszcze jeżeli na przykład gdzieś go tam dużo zabieramy na zewnątrz i biega z innymi psami i tak dalej, może on być też zestresowany, co będzie się na przykład objawiało tym, że cały czas chodzi, cały czas coś by robił, cały czas gdzieś tam próbuje coś podgryzać i kogoś podgryzać. I to wcale nie oznacza, że on ma za mało ruchu, choć tak też oczywiście może być, więc trzeba to wszystko przeanalizować i sobie zbalansować.
Natomiast może też oznaczać, że najzwyczajniej w świecie jest zestresowany. I tutaj też mała uwaga dla posiadaczy lub przyszłych posiadaczy mojej książki, że przed każdym rozdziałem jest wprowadzenie i nie omijajcie tego wprowadzenia, ponieważ tak jak tutaj jest trening na start i na przykład w tym wprowadzeniu starałam się jak najwięcej wrzucić dodatkowych informacji, które gdzieś tam po prostu nie mogłam wepchnąć do poszczególnych tematycznych działów, więc tu na przykład jest o czym, żeby pracować z psem w każdym wieku, bo czasem się zdarzają pytania, mój pies ma dopiero 2 miesiące, kiedy mogę zacząć z nim pracę, jak będzie miał 8 miesięcy, jak będzie miał rok, a może jak będzie miał 1,5 roku. Tutaj jest wyjaśnione, że pracujemy w każdym wieku. Czy mamy takiego dwumiesięcznego szczeniaczka, w zasadzie już od razu można reakcję na imię, jakieś tam podążanie za nami włączać, to żeby go często wynosić na zewnątrz, żeby siku kupę robił na zewnątrz. Więc jakby takie rzeczy już od samego początku robimy, czy nawet to, że wychodzimy do innego pokoju, czy na chwilę na klatkę schodową, a zostawiamy mu coś fajnego, ucząc go tym samym akceptowania gdzieś tam tej rozłąki. Więc już z tak małym psem jak najbardziej pracujemy. I druga sytuacja, wręcz odwrotna, gdy mamy już takiego 5, 6, 7, 8-letniego psa, bo akurat stwierdziliśmy, że popracujemy z jego starymi nawykami, tudzież po prostu adoptowaliśmy takiego starszego psa. To tak samo, jak najbardziej w każdym wieku pies się jest w stanie uczyć. Oczywiście zmienianie nawyków jest trochę trudniejsze niż po prostu uczenie go od samego początku, ale jest jak najbardziej możliwe. Przecież my też cały czas się gdzieś tam zmieniamy, rozwijamy i tak samo psy, więc nawet starego psa nauczysz nowej sztuczki. Co jeszcze w tym rozdziale zawarłam? Na przykład o zadbanie o psią motywację, kilka wskazówek i takie na końcu jeszcze podsumowanie, że bardzo obrazowo mówiąc, że nie ma niegrzecznych psów, są tylko zestresowane. I oczywiście to może nie jest takie 100%, bo są też psy, które naprawdę nie mają zasad i tak dalej i można byłoby je podciągnąć pod to, że są niegrzeczne po prostu. Natomiast one najczęściej są po prostu zestresowane, no bo właśnie nie mają wsparcia, nie mają gdzieś tam zasad ustalonych i konkretnych, jasnych rzeczy. Ten przewodnik często nie jest przewidywalny, więc dlatego są zestresowane i niegrzeczne. Natomiast nie po prostu dlatego, że mają takie życzenie, czy po prostu chcą przejąć władzę i tak dalej. Tak się nie dzieje. Więc przed każdym z tych działów czytajcie te wprowadzenia, bo w nich starałam się też przemycić bardzo dużo rzeczy.
W tym dziale też zobaczycie na przykład informacje, jak nauczyć psa odsyłania na miejsce. Starałam się też zawsze wrzucać, jest 15 takich wideo warsztatów z kodami QR, gdzie po prostu te kody przeniosą Was od razu na filmik, więc to, o czym czytacie, można od razu spojrzeć, jak to wdrożyć, jak to może wyglądać. I tak jak mówiłam, wypowiadają się też trenerzy z innych szkół, na przykład tutaj, gdzie jakby to każdy trener ma swoje metody, swoje myślenie o danym zachowaniu, o tym, jak pies się uczy i jak pracować z problemowymi zachowaniami. Więc starałam się, żeby właśnie ta otwartość w książce była też na to, że trenerzy inni mogą się też wypowiedzieć i jakby dorzucić coś, o czym na przykład mogłam nie pomyśleć albo czego dawno nie robiłam, więc gdzieś mi to po prostu umknęło. Starałam się, żeby naprawdę książka była dla Was bardzo wartościowa. Jest też taka fajna tutaj tabelka Bądź jak trener, gdzie też staram się jakby wrzucić jakiś wyższy poziom ćwiczenia, gdzie po prostu możecie, jak już macie coś przerobione, jakby gdzieś jeszcze pójść wyżej. Oraz starałam się też zawrzeć taką tabelkę w niektórych działach Q&A, czyli na przykład jak myśli pies, czyli po prostu taka potencjalne pytanie, które bardzo często słyszę od właścicieli, więc od razu starałam się tutaj je wrzucić. Mamy też naukę czekania. Oczywiście wszystko okraszone naprawdę super fajnymi zdjęciami. Tu jest Kelpie. Naukę czekania. Problem jest przedstawiony z punktu widzenia psa mniej więcej oraz to, jak to mniej więcej nauczyć, tak żeby przynajmniej mieć jakieś podstawy. I przechodzimy do tematu dzisiejszego, o sztuce relaksu. Wyjaśnione krótko jest tutaj przeze mnie, że każdy pies potrzebuje odpoczynku. Właśnie na przykład masowanie codzienne psa przez 15-20 minut to jest mega super fajna opcja do tego, żeby i relacja się rozwijała, ale i też żeby ten psiak miał taką chwilę wytchnienia. I też jest to fajne narzędzie na przykład później, żeby w parku coś takiego robić, gdzie pies na przykład ciągnie, dyszy, sapie. Ja więc robię takie przystanki na to, żeby właśnie go chwilę pokarmić, żeby chwilę sobie posiedział, żebyśmy mogli na przykład usiąść na ławce czy na jakimś kocyku, na trawce i po prostu ja sobie go bardzo wolno masuję.
I to jest właśnie tutaj opisane. Kilka rzeczy jeszcze dodatkowych, które bym chciała Wam powiedzieć a propos tego odpoczywania. Podzieliłam sobie na takich 5 krótkich zagadnień i tak, żeby nie przedłużać. Pierwsza rzecz, jak mamy szczeniaka, to staramy się uczyć go tego, że dom jest miejscem wypoczywania, czyli mam totalny zakaz w domu jakichś szalonych gonitw, zabaw i tym bardziej między dwoma na przykład psami lub między dziećmi a psami, psami a dziećmi. Dom ma być miejscem odpoczynku, relaksu i spania, bo tego wszyscy potrzebujemy, a tym bardziej psy, które śpią więcej niż my na dobę i potrzebują tego po prostu takiego resetowania i takiego programu. Wtedy mamy mniejsze ryzyko potencjalnych i konfliktów, i jakichś właśnie problemowych zachowań i tak dalej, kiedy po prostu ten dom w ten sposób funkcjonuje. Więc mam takie właśnie zasady, że szczenie w domu ma być spokojne. Druga rzecz, w domu robię takie, to jest właśnie w mojej książce opisane, w tym dziale o relaksie, ćwiczenie, że zachęcamy psa, żeby się położył, przypinamy go na smycz i zaczynamy go wolno głaskać. Staramy się tu nie używać smakołyków i później to ćwiczenie, czy jak jest burza, czy jak jest Sylwester, oczywiście przy bardzo wysokim poziomie stresu, no magicznie nam to nie pomoże, kiedy pies po prostu myśli, że walczy o swoje życie, ale przy jakichś małych i średnich natężeniach stresu, lęku jesteśmy w stanie naprawdę bardzo psa wesprzeć tym, że jesteśmy z boku, przy nim, głaszczemy go, absolutnie nie wzmocnimy strachu. Tego się nie musicie obawiać. Już jakby pomijając te ekstremalne sytuacje jak Sylwester czy burza, to takie wyciszenie też bardzo dużo nam daje, gdy, i tutaj jest ta trzecia rzecz, wrzucimy sobie to na spacerach, czyli żeby spacer nie był tylko dla psa, czy nawet zajęcia w szkole psiej takim ekstremalnym zawsze pobudzaniem, ale też właśnie czymś, gdzie może z tym przewodnikiem sobie pobyć i być wyluzowany. Czwarta rzecz, tak samo na treningach. Jak robimy jakieś sesje, staram się, żeby moje psy miały przerwę na wąchanie, na przejście, na siku kupę, na wypicie wody, na spokojne poleżenie i popatrzenie, jak inne psy pracują, oczywiście z moim wsparciem, smakołykami i na odpowiedniej dalekiej odległości na razie, ale po prostu też, żeby potrafiły sobie z tym radzić przy mojej pomocy. I to też fajnie przesuwa taką granicę frustracji, żeby właśnie takie inne psiaki i widok jakichś takich bodźców nie powodował od razu skoku pobudzenia u naszego psiaka. I piąty element, po spacerze Staram się mieć taką rutynę z psami, że przychodzimy do domu, one dostają sobie konga z jakimś tam pasztecikiem albo jakiegoś gryzaka i po prostu idą spać po tym. I dzięki temu też nie mam na przykład później problemu z wychodzeniem gdzieś tam na zewnątrz, bo po prostu pójdę z psami na spacer, one przychodzą, napiją się wody, wezmą sobie konga i zasypiają, a ja wtedy mogę na przykład wyjść. Więc taka rutyna nam też bardzo dużo daje. Mam nadzieję, że pomogłam filmikiem, że wyciągniecie sobie fajne elementy. Jutro na drugi dzień, w sensie będę starała się teraz codziennie wrzucać jakiś filmik. Także czeka nas jeszcze kolejnych 4 lekcji z książki. Książkę oczywiście możecie zamawiać. W opisie będzie link z opcją do zamówienia, aczkolwiek jak wpiszecie sobie Na psa urok, proste rozwiązania trudnych problemów, wyszukiwarkę, to spokojnie Wam nie jeden sklep internetowy wyskoczy z książką. Jeśli macie książkę, dawajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czego zabrakło, dlatego że powiem Wam, że już pomału pracuję nad kolejną książką, będzie to o szczeniaku i chętnie uwzględnię na przykład Wasze po prostu zastrzeżenia, jakieś sugestie, wnioski, co było fajne, co było niefajne, więc please podzielcie się w komentarzu, żeby też inni mogli zobaczyć, czy faktycznie książka się nadaje do czytania. Do zobaczenia, pa!